To jest prawdziwy samiec. Proszę bardzo. Nat Geo Wild. Patrz, Pola. Pada deszczyk. Pola. Pada deszczyk. Co bierze deszczyk? Co bierze w deszczyk? A gówno bierze.
Nie zasłaniaj Witkowi, bo mu się podoba. Ej, nie.
Niech chłonie. O tak, już łapy wyciąga do ryb. To jest moja krew. O. Witaj, to jest prawdziwe kino, a nie jakiś Helios Sala Dream dla lamusów. Łapa wyciągnięta, daj tam i kabana. Tak? A to są leszcze, Witia, takie jak w internecie.
Witek chce wyjść.
Chcę wyjść, już go zabieram. Już idziemy, to będziesz pukał im w szybę, mimo że nie można. Aż nas ochrona stąd wygoni. Moja krew.